Nasza muzyk-, nasza muzyka jest dla wszystkich. Korzystamy bardzo z tego tygla kulturowego, będącego na trójstyku trzech państw, między Czechą, Słowacją i Polską. Odwiedzając domek pani Drewińskiej, poczułem się jak w starej chałupie u nas, tak? Był, był piec kachlowy, były obrazki, były, były elementy religijności na ścianach, były koty, były kompoty i różne inne słoiki przygotowane na gorsze czasy, że tak powiem.
Koty.
Tyle, że jak mówiłem wcześniej, nie były w nich śliwki i ogórki, ale, ale kiwi. <laughs>
Witam Państwa bardzo serdecznie. Dzisiaj jesteśmy w Brazylii i w Brazylii kogo spotkałam? Spotkałam Polaków z Zaolzia. Kogo dokładnie? Oczywiście zaraz się dowiemy. Witam.
Witam, świat mały. <laughs> Zaolzie czy Brazylia?
Dokładnie. <laughs> Tylko dwanaście tysięcy kilometrów.
Dokładnie, i resztę to pieszo.
Tak. Powiedz mi, skąd przyjechałeś dokładnie i kogo reprezentujesz?
Tak, przyjechałem do, do Państwa z Jabłonkowa. To jest w zasadzie najbardziej wysunięte na wschód miasto w Republice Czeskiej. Reprezentuję również, reprezentuję tutaj kapelę Lipkę oraz przyjechaliśmy na zaproszenie Fundacji Wolens, która działalność projektową prowadzi tutaj z Lukasem z zespołu Mazury.
Mhm. Kilka słów o waszym zespole. Co to jest za zespół? Kiedy powstał? Dlaczego powstał?
Mhm. KapelaLipka. Jest to kapela czterech, czterech chłopaków, zespół B, wykonujący muzykę Beskidu Śląskiego, działający od tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego dziewiątego roku. W zasadzie w tym roku mamy jubileusz dwudziestopięciolecia. Założycielską, założycielką naszego ugrupowania jest pani Krystyna Mruzek, która, że tak powiem, wetchnęła albo zaraziła pozytywnym bakcylem folklorystycznym szereg ludzi w regionie, więc ona bardzo jakby, bardzo jest zasłużoną osobą naszego regionu w wykonywaniu i krzewieniu kultury Beskidu Śląskiego.
Na Zaolziu jak wielu Polaków tam mieszka u was?
No to jest kwestia teraz oficjalnych danych i nieoficjalnych danych, tak?
I nieoficjalnie, tak.
Bo od, od czasów historycznych wiemy, że e, spisy ludności e, są upolitycznianie. Wiemy, jak to wyglądało za czasów austro-węgierskich, później e, za czasów, za czasów administracji czechosłowackiej i tak dalej, i tak dalej. Ostatni spis ludności e, odbył się u nas w roku dwa tysiące dwudziestym pierwszym i bodajże jest ponad trzydzieści tysięcy obywatel Polaków na Zaolziu. Nie wliczam tutaj ludzi na przykład pracujących przy Mladej Bolesławie dla Skody czeskiej albo w innych wielkich ośrodkach w Republice.
Mhm. Rozumiem. E, dla kogo jest wasza muzyka? Kiedy gracie i gdzie was można zobaczyć?
Nasza muzyka, nasza muzyka jest dla wszystkich. Korzystamy bardzo z tego tygla kulturowego będącego na trójstyku trzech państw, między Czechą, Słowacją i Polską. Praktycznie wykonujemy cały łuk karpacki, aczkolwiek to nasze, to, to beskidzkie, tym się chlubimy, tym się szczycimy naj, na, najwięcej, najbardziej. Gramy na weselach, na, na koncertach, na różnych uroczystościach, przy organizacji festiwali, a jak również udało nam się zagrać w O dwa Arenie, największej arenie w Republice Czeskiej, ponieważ e, słynna czesko-polska piosenkarka Ewa Farna właśnie obchodziła urodziny trzydzieste w O dwa Arenie i przyznając się do swojego backgroundu zaprosiła naszą kapelę, więc to było też e, cudowne przeżycie.
Pięknie. No a przyjechaliście tutaj do Brazylii. Jak wrażenia tutaj? Wśród tutejszej Polonii i tych potomków Polaków, którzy nie wszyscy mówią po polsku, a jednak grają polską muzykę.
No tak, jest pod wieloma względami inaczej, a pod wieloma względami tak bardzo, tak, tak bardzo identycznie, tak? Tutaj porównując naszą gwarę Śląska Cieszyńskiego, którą się jakby na co dzień posługujemy, to tutaj ja ją też słyszę, jak między sobą Polacy jakby w Mallet komunikują między sobą. Ja tam oczywiście nie wszyscy, bo ta część emigrantów z Galicji, tak? Bo później z tej środkowej Polski to już nie, to już inna bajka, ale na konkretach to powiem, jak wymienię śliwkę za kiwi i świerki za palmy i bananowniki eukarie, no to jest, to jest podobnie.
To samo. To jest to podobnie. Co na tobie największe wrażenie wywarło? I jesteś po raz pierwszy w Brazylii?
Tak, po raz pierwszy jestem za Oceanem Atlantyckim.
Mhm.
E, największe wrażenie na mnie wywarł fakt, że tyle tysięcy kilometrów różnicy albo odległości i sposób życia, sposób kultywowania tradycji, sposób wykonywania pieśni jest praktycznie zakonserwowany, wyjęty z serca Polski, przetransportowany w ładnym opakowaniu do Brazylii i z wielkim szacunkiem pielęgnowany tutaj. I to, że to przeżyje ponad albo niecałe dwieście lat w takim, w takim, a nie innym stanie, jest bardzo pokrzepiające.
To jest też niesamowite, że większość tych ludzi, którzy tutaj mieszkają, nigdy nie byli w Polsce. To jest, to jest, można powiedzieć, cud, że ten język.
Dla mnie to jest wycisz, wyciskacz łez. Wczoraj byłem tego świadkiem właśnie.
Mhm. Odwiedziliście wczoraj interiory, kolonie. Jak te domostwa, jak, jak ten cały Teren na was zrobił wrażenie?
Droga do tych kolonii rzeczywiście była takim, e, takim trochę spodziewanym się, jakby spo-, spodziewałem się takich odległości właśnie przez takie lasy, e, wywyższenia, <laughs> ale później odwiedzając, e, domek pani Dremińskiej, poczułem się jak w starej chałupie u nas, tak? Był, był piec kachlowy, były obrazki, były, były elementy religijności na ścianach, były koty, były kompoty i różne inne słoiki przygotowane na gorsze czasy, że tak powiem.
Koty.
Tyle, że jak mówiłem wcześniej, nie były w nich śliwki i ogórki, ale, ale kiwi.
Wieczorem graliście z y, muzykami tutejszymi. Jak y, zgraliście się razem? Czy daliście radę bez prób grać?
No tak, muzyka jest, muzyka jest językiem uniwersalny, uniwersalnym, więc kto się w niej odnajduje, to chyba z tego, z tego korzysta. To nawet w ramach interioru polskiego mam czasami większy problem się dogadać, bo jak podzielimy tą część na południe i północ Polski, no to, to, to wiadomo, od Radomska w górę powiedzmy Oberki i, i znowu na południe to jest bardziej już taki, tam już to wie, bardziej się czuję jakby, że tak powiem, pewniejszy w tym, co robię. No ale tutaj to jest, tu się wyciąga, wyciąga te najbardziej znane, znane melodie, aczkolwiek bardzo regionalne melodie też wczoraj graliśmy i, i ku mojemu pocieszeniu bardzo były podobne do siebie, nie, nie ewoluowały w trakcie wyjeżdżania poza kontynent tak bardzo, jakby się mogło wydawać.
Czy usłyszeliście wczoraj jakąś piosenkę, której całkiem nie znaliście?
Tak, oczywiście, to też, to też jest na dziennym porządku, także tak.
Tak? E, powiedz mi, jak długo zostaniecie tutaj?
Chyba jeszcze dwa dni i później mamy zaplanowaną jeszcze wycieczkę do Foz. I później przy drodze powrotnej chyba dwa dni w Rio i, i z powrotem do Europy.
Czyli do Europy na zimę wracacie.
Tak, tak, żeby pomarzyć znowu o drugiej wiośnie w tym roku. <laughs>
Czy ta podróż y, zachęciła was do tego, żeby kiedyś tu wrócić?
Na pewno, na pewno. Nie tylko, że tutaj, ale żeby poodwiedzać różne miejsca e, i różne miejsca tej polskiej diaspory również, tak?
Mhm.
Także jakby Lipka ma dwadzieścia pięć lat, już się nam udało zjeździć kawał świata, poczynaję od, od syberyjskiej Jakucji, no i kończę w zasadzie, mam nadzieję, że nie kończę, ale w trakcie tego tutaj za Atlantykiem do Brazylii, no i teraz pora na jakąś, powiedzmy, może Kanadę? <laughs>
No tak. Południe jest, teraz jeszcze północ.
Dokładnie.
E, powiedz jeszcze naszym widzom, gdzie można was znaleźć? Czy macie YouTube, czy macie Instagram?
Można oczywiście otworzyć Facebook Kapeli Lipka.
Mamy własne strony internetowe kapela lipka kropka c z albo kropka p l. No i generalnie no w sieci <laughs> jesteśmy na bieżąco, także zapraszamy oczywiście do naszego pięknego miejsca na ziemi, które powstało z uśmiechu Pana Boga. Także Zaolzie naprawdę jest otwarte dla wszystkich. No i teraz zbliża się czas, no, trwa adwent, zbliża się czas bogaty w tradycje kulturowe, bo kolędowania, które u nas trwają w zasadzie aż do Gromnic, czyli do drugiego lutego, więc
Czyli też to macie w repertuarze kolędy.
jak najbardziej. I mamy, mamy w zasadzie tą, to bogactwo kulturalne w tym, że mamy swoje kolędy. Nie, nie wykonujemy tylko klasyczne polskie kolędy i pastorałki, ale również kantyczki, co bardzo jakby takie swoiste nasze jabłonkowskie pana Adama Sikory, tkacza dziewiętnastowiecznego.
Cudownie. Dziękuję bardzo.
Dziękuję również.
Proszę Państwa, zapraszam w imieniu mojego rozmówcy na jego stronę Kapela Lipki, a tutaj z dalekiej, dalekiej Brazylii dla P P T V Sylwia Płonka.
Dziękujemy za obejrzenie naszego filmu. Jeśli spodobała Ci się ta treść, zostaw łapkę w górę. To dla nas bardzo ważne. Nie zapomnij również udostępnić tego filmu znajomym, może on również ich zainteresować. A jeśli chcesz być na bieżąco z naszymi najnowszymi materiałami, subskrybuj nasz kanał i kliknij dzwoneczek, aby otrzymywać powiadomienia o nowych filmach. Dzięki temu nie przegapisz żadnej z naszych wartościowych treści. Do zobaczenia.